Cześć! Słuchajcie, można wygrać dwieście tysięcy. Tak? Wygrać dwieście tysięcy. Lucky koniczynka, słuchajcie. I tutaj mamy różowy diament. O ile tutaj już wszystkie główne wygrane są rozdane i nie masz na to szans, no to mamy jeszcze szansę na sześć tysięcy trzysta złotych. E, te sześć tysięcy już też byłoby fajnie. Postanowiłem troszeczkę od-, odświeżyć taką zdrapkę i zobaczyć, czy może uda się trafić wygraną drugiego stopnia, czyli te sześć tysięcy złotych, bo jest jeszcze kilka do rozdania. A później mamy różowy diament. I o co tutaj chodzi? A więc zdrapujemy pole gry, czyli tutaj. Jeżeli trafimy tam biedronkę, no to wygrywamy przypisaną kwotę do, do, do tej biedrony. A jeżeli ta biedronka będzie czerwona, to tą k-, kwotę mnożymy razy dwa. I już kończę z nudziarstwem, zaczynamy drapać. Jest tutaj auto, czy auta, no, przepraszam, nuta. <laughs> Nuta jest tutaj. Nuta nie daje nam wygranej. Jest tutaj aparat. Jest zwierzątko. Niestety to nie jest biedronka, także wygranej nie mamy. Jest to żółw. Jest wisienka. Co tam? Może sprawdźmy, o co w ogóle tutaj gramy. Jest piętnaście złotych do wygrania i to jest zegarek. To nie jest nasza wygrana. Tu jest pięć dyszek. Tutaj jest pięć złotych. I tutaj mamy siedemdziesiąt złotych. No sprawdźmy, od czego? Od piętna-, od pięciu dyszek. Tu jest palma, to nie jest nasze. Może piątka. Jest pięć złotych się zwróciło. Wymienimy na kolejną zdrapkę jutro, na coś innego być może. Tu jest piórko. Co jeszcze się tam kryje? Tu jest siedem dych i trzysta złotych. I to już by zrobiło mi dzisiaj wieczór. Niestety tu jest klucz, a tutaj jest serduszko i to powoduje, że wygraliśmy. Wygraliśmy pięć złotych, ale to nie jest jakaś ogromna wygrana.
Może w różowy diament to się zmieni. Na czym ten różowy diament polega? Słuchajcie, zdrapujemy pole gry, czyli tutaj mamy wygrywające liczby, a tutaj nam się ukażą nasze liczby. Jeżeli któraś z naszych liczb będzie taka jak liczba wygrywająca, no to wygrywamy przypisaną kwotę. A jeżeli znajdziemy, zobaczcie, taki symbol, o, taki, to wygrywamy również przypisaną kwotę do tego symbolu. I co? No to co? Czyli jeżeli wygramy ten, jeżeli trafimy ten diament, tak? No tak rozumiem, że to jest symbol diamenta. Więc co? Jakie tu mamy liczby? dwadzieścia trzy, siedemnaście, pięćdziesiąt jeden i trzydzieści jeden. To są nasze liczby wygrywające. No i sprawdźmy. Sprawdźmy, czy takie liczby gdzieś tutaj się kryją. Tu jest szesnaście. szesnaście to nie jest nasza liczba wygrywająca. trzydzieści cztery też nie. pięćdziesiąt pięć też nie. czterdzieści sześć. A tutaj jest trzydzieści siedem i to niestety nie jest wygrywająca liczba. Mamy jeszcze troszeczkę szans, bo tu mamy poniżej kolejne miejsca, żeby coś wygrać. Tu jest pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt cztery nie jest naszą wygrywającą liczbą. Gdyby to było pięćdziesiąt jeden, to byśmy wygrali pięć dyszek. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy jeszcze do wygrania dwieście złotych, pięć złotych, dwieście tysięcy, słuchajcie, jest nawet i mamy dyszkę. Więc sprawdźmy, czy dyszkę wygraliśmy. Tu jest czterdzieści siedem, to nie jest liczba wygrywająca. A dwieście tysięcy? Ło, blisko jesteśmy, bo to jest osiemnaście. osiemnaście, a nasza wygrywająca liczba to siedemnaście. Niestety nie wygraliśmy. trzydzieści dwa, niby blisko, bo nasza wygrywająca liczba to jest trzydzieści jeden. I mam obawy, że po prostu nie wygramy nic. Tutaj jest dwadzieścia cztery, też blisko, zobaczcie. Jakie oni tutaj dają nam poczucie, że oj, kupimy jeszcze jedną zdrapkę, bo byliśmy blisko. Zobaczcie, dwadzieścia cztery. Tutaj jest wygrywającą liczbą, a, a, naszą liczbą, a wygrywającą dwadzieścia trzy. No wszystko o jeden, gdzieś tam się przesuwało, siedemnaście, osiemnaście. Ale to tak samo jesteśmy daleko, jakby to było nawet, nie wiem, pięćdziesiąt liczb dalej.
Niestety nie wygraliśmy nic. Wam życzę więcej szczęścia. Ja dzisiaj inwestując, tak to nazwijmy, dla zabawy dziesięć złotych, wygrałem. Trudno to nazwać. Zminimalizowałem stratę o pięć złotych. Piątka jutro do odebrania.